Katecheza przedszkolaka przedstawia opowiadanie o tym, jak Piotrek i Kasia chcieli wybrać się do kościoła. Pewnego dnia Piotrek bardzo nudził się w domu. Nie można było iść do przedszkola, ani do sklepu, ani nawet na dłuższy spacer. Mama cały czas powtarzała, że teraz trzeba zostać w domu. Piotrusiowi bardzo się nudziło, więc chodził tylko z kąta w kąt. W końcu wpadł na pewien pomysł. Przecież dzisiaj jest niedziela, zawołał na głos, a w niedzielę zawsze chodzimy do kościoła. Dzisiaj na pewno też pójdziemy. Wtedy do jego pokoju weszła Kasia. Na wyjście do kościoła nie licz. Rodzice powiedzieli, że dzisiaj nigdzie nie idziemy, powiedziała siostra. Ale jak to? Zawołał Piotrek. Przecież babcia zawsze powtarza, że do kościoła chodzić trzeba. Nauczyła nas nawet takiej piosenki, pamiętasz? Wiem, pamiętam, ale dzisiaj to niemożliwe. Zresztą tobie zawsze nudziło się na mszy świętej, odpowiedziała Kasia. No ale dzisiaj chętnie bym poszedł i nawet bym słuchał, co mówi ksiądz. Pamiętasz te wszystkie piękne historie z Pisma Świętego, które zawsze opowiadał? Kasia i Piotrek zaczęli przypominać sobie różne historie z Biblii. No dobrze, powiedział Piotrek, ale to i tak nic nie zmieni. Nie pójdziemy dzisiaj do kościoła. A nie możemy się pomodlić tak, jakbyśmy byli w kościele? Zapytała Kasia. Dobry pomysł, zawołał Piotrek i uśmiechnął się szeroko. To jeszcze ubierzmy się ładnie, tak jak na mszę świętą, zaproponował. Tak też zrobili. Już mieli modlić się razem do Pana Jezusa, kiedy Zadzwonił telefon. Ja odbiorę, to na pewno babcia, powiedział Piotrek. Halo, babciu? Tak, my za tobą też tęsknimy. Wiem, wiem, że nie możesz nas teraz odwiedzić. Ale wiesz co? Właśnie chcemy się z Kasią pomodlić tak, jakbyśmy byli w kościele. Pamiętamy, czego nas nauczyłaś. Babciu, to świetny pomysł. Zaraz powiem Kasi. Do usłyszenia. Pa! Kasiu, babcia mówi, że za chwilę w internecie zaczyna się transmisja mszy z naszego kościoła. Możemy ją zobaczyć w komputerze. Rodzeństwo bardzo się ucieszyło. Szybko przygotowali sobie stół, komputer, a także krzyż. Wszystko, żeby było prawie jak w kościele. I rzeczywiście na ekranie mogli zobaczyć swój kościół, księdza, który się modlił, wszystko to, co znali ze swojej parafii. Popatrz, to nasz ksiądz proboszcz, zawołał Piotrek. Tego dnia Piotrek i Kasia bardzo uważnie wysłuchali mszy świętej, a Piotrek nawet nie przeszkadzał. Kiedy msza się skończyła, Kasia zapytała: Piotrusiu, czy jak następnym razem pójdziemy do prawdziwego kościoła, to będziesz równie grzeczny? Tak, odpowiedział pewnie jej brat. Nie wiedziałem, że chodzenie do kościoła jest aż takim skarbem i że będę aż tak bardzo za tym tęsknił. Postaram się bardziej skupić na mszy świętej. I wiesz co, Kasiu? Jak wrócę do przedszkola, to może postaram się być też bardziej grzeczny? Kasia wybuchnęła głośnym śmiechem, ale w tym momencie mama zawołała rodzeństwo na obiad. Kiedy nie możemy iść do kościoła, a modlimy się do Pana Jezusa w domu, On również nas słyszy. Tak jak babcia, z którą możemy porozmawiać przez telefon. Ale czy taka rozmowa przez telefon zastąpi wizytę u babci? Pewnie, że nie. Więc gdy tylko będzie to możliwe, odwiedzajmy Pana Jezusa w kościele. On się z tego bardzo ucieszy. Chyba nawet bardziej niż babcia.